Nasza traska codzienna. Tu robimy rozruch na rowerach. A teraz jedziemy marszobieg. Półtorej godzinki wokół Skalitego. Jedziemy singielkiem. Pięknym tutaj na rowerze się wspaniale jedzie. Rano o 8. Pogoda przepiękna. 12 stopni dzisiaj. Wiatr tylko na szczytach. W lesie spokój, cisza, świeże powietrze. Wilgotność 30%. Tylko dzisiaj trochę więcej środków treningowych. Bieg. Rano był rower na rozruch, basen i jeszcze siłka. Jest grupa pościgowa. Pindzia i Kuba. Jest Zosia i Paulina. Biegną. Bardzo przyjemny bieg. Lekko w dół. Przepaść. Uskok. Drugi mostek. Tu powinny się wynurzyć z tej dziury dziewczyny. Jest Zosia i Paulina. Niedaleko. Minutę straty tylko na godzinie. Widzę, Zosia z Kubą nie odpuszczają. Biegamy do Szczyrku. A tu proszę, jakiś oddział Wojska Polskiego. Godzina 18.
Ja mam godzinę 26.
Wcześniej włączyłaś sportesy. Za coś takiego można umrzeć.